It feels so simple, loving always. It feels just right, I can't explain it.
Może wreszcie wytłumaczę to, jak działa ten cykl, w którym jestem uwięziony od... Nie potrafię liczyć dni, ale minął rok, 5 lat, dekada, gdzie jakoś jedno z tych albo coś pomiędzy. Ciężko mi określić przy tym, gdy większość dni jak śpiący, chociaż nie leżę w szpitalu, jednak przytomności brak, ze świadomością coś nie tak. Obcy co otacza świata, kiedyś wszystko widziałem, wręcz na wylot bardzo dobrze. Zawsze łapałem wszystkie detale, brak kogokolwiek. Tyle lat, z kim dzielić mógłbym świat, wszystko zniszczył w mojej głowie, tłumaczenie chyba nie jest good enough. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No więc tak, funkcjonowałem bardzo dobrze i śmiem twierdzić z potencjałem, znaczy każdy ma potencjał, różnie jest z wykorzystaniem i właśnie w moim przypadku chyba wszystko zmarnowane. Ciężko wyjść mi z tej opresji, chyba już tak zostanę. Ciężko wyjść i chyba już tak zostanę. Myślenie jest zbyt ciężkie, nie mam z kim się bólem dzielić. Nie mam komu by się zwierzyć i ciągłe cierpienia to już jest jakaś przesada przez brak działania, ciągle tylko ich dokładam i ja kiedy chcę, i ja kiedy chcę się skonfrontować na lewo składam słowa, bo już zawalona głowa, także ja, mięśnie słabną i wzrok się rozmazuje, fuck, jeszcze raz. Mięśnie słabną i wzrok się rozmazuje, jakiś zapaśnik sumo z dwóch stron z głową mi masuje i trochę coś za mocno, nie wiem jak to funkcjonuje. Gdy coś odpalę, by zagłusić myśli, ból się reguluje. Uuu, ból się reguluje. Uuu, chyba przerwę potrzebuję. Uuu, chyba przerwę potrzebuję. Uuu, no bo bądźmy szczerzy, może siedzę 3 minuty już w tym stanie, gdzie ja chyba znów nie wytłumaczę. Nie wiem, czy to w ogóle potrafię, czy wejdę na atak i powiem, że bez sensu mówić wam, czy nie jestem zbyt stracony, już bardzo stracony, wewnętrznie odłamiony, wewnętrznie zniszczony, rozjebany, porzucony, nie potrafię składać słowa, chyba znowu rozjebałem wszystko, chyba.